A teraz jest dźwięk? Zaczynamy zabawę. Co to jest? Widać, widać. Katarzyna, kupię takie, jakie chcesz. Wczoraj przerwało, bo musiałem już spadać. No może taki zrobię, może taki zrobię, ale nie wiem. No ludzie jeszcze w pracy, wiem, wiem. Nie spamujcie, debile, naprawdę. Debile, nie spamujcie, bo to jest chore. Wow, <laughs> ale odleciało. Siema, siema, Michał.
Marta, może, może, może. Więc to lecimy z jakimiś challenge'ami, lecimy z jakimiś donatami challenge, jakieś dymy czy coś, bo mogę wyjść z tego pokoju, robić jakieś dymy itp. Marcinio. No spoko, spoko Marta, spoko. Tylko kurde, gdybyś to wpłacił, taki donate, to chyba to musiałbym to zrobić. Musiałbym zrobić ten donate. O kurde. <laughs> Siema, siema. Jak tam? Wiecie, tutaj przychodzą idioci, no ja idioci tutaj spamują. Ale po co się idiotami przejmować, bo ja nie wiem. Tutaj chodzi o challenge, jakie mamy robić za donaty i mogę też tak odsunąć, zobaczcie. Elo, elo. Elo, pozdrawiam was bardzo serdecznie. Mordki, czekam na jakiś challenge od was, bo tak piszecie, piszecie i nie robimy żadnych challenge. Zapraszam was naprawdę, wysyłajcie donaty i robimy jakieś fajne challenge. Oczywiście donaty lecą na lepszy sprzęt, lecą na imprezkę w Warszawie, no i lecą też, wiecie, na o wiele lepsze streamy. Wypij piwo. Nie mam kasy na piwo, więc po prostu jak na razie to muszę czekać, aż będą jakieś donaty na numer konta. Możecie wysyłać na numer konta donaty, bo tam wam podałem numer konta. Jest to numer konta mBank, więc byście musieli, jak nie macie w mBanku, to trzeba szybkim przelewem. RQVM, jak chcesz, to twoja decyzja. Wysyłasz coś tam, wiesz, wysyłasz donate i mówisz tak, robisz taki challenge i robię taki challenge, no nie?
No mordki, ja czekam na jakieś challenge od was, bo nie wiem, co już robić. Siedzę, siedzę i nie robimy challenge. Nie robimy dymów, co najważniejsze. Pyk, pyk. Pam, param, pam, pam. Jak ogólnie u was, co? I jak dzisiaj dzień spędzacie? Są to ludzie, jak kiedyś robiłem też takie live'y, no to są to ludzie, gdzie wpłacali donaty i jak wpłaciłeś donate i napisałeś, że chcesz się znaleźć, że twoja nazwa chce się, że chcesz, żeby twoja nazwa była na półce, no to zapisałem te osoby na półkach. Co, GSW? A, spoko, spoko. Siema, siema, Wojciech. Dobra, mordkę ja zrobię później live'a, bo ludzie są w pracy, ci co tam wiecie, co.